Witam serdecznie na kolejnym WF-ie zdalnym. Dziś postaram się, żeby moja mowa była krótsza od poprzednich, może najkrótsza. Mam nadzieję, że mi się uda, więc przejdźmy od razu do meritum. W dzisiejszym sporcie liczą się szczegóły. Żeby osiągnąć wynik sportowy, często o zwycięstwie decydują dosłownie ułamki sekund. Minimalne spóźnienie może decydować o tym, że cała drużyna traci punkt albo co za tym idzie, odpada z ważnych rozgrywek. Lub analogicznie, wyprzedzenie przeciwnika w danej sytuacji, czy też lepszy czas reakcji na dane zachowanie rywala może skutkować tym, że zdobywamy punkt albo zdobywamy bramkę i wygrywamy bardzo ważny mecz, czy osiągamy sukces sportowy. Więc na dzisiejszych zajęciach będziemy pracować nad poprawą czasu reakcji. Będziemy stosować różne działania ruchowe w zależności od zmieniających się bodźców, czyli impulsów. Czy w grach zespołowych rozwijanie czasu reakcji nie jest istotne? Na początku widziałeś cytat podpisany Samuel Eto'o. Kto to jest? Otóż dla tych, którzy nie pamiętają, Samuel Eto'o w latach 2004-2009 dwukrotnie wygrywał z FC Barceloną największy klubowy tytuł, czyli wygrywał po prostu Puchar Champions League. Rok później został wytransferowany z FC Barcelony do Interu Mediolan i również udało mu się powtórzyć ten sukces. Przewiń sobie ten filmik i jeszcze raz zwróć uwagę na to, jak Samuel Eto'o, wówczas jeden z lepszych napastników na świecie, wypowiada się na temat tej zdolności, którą za chwilę będziemy rozwijali w treningu. Wydawać by się, wracając do mojej wcześniejszej myśli, wydawać by się mogło, że rozwijanie czasu reakcji w grach zespołowych nie jest tak istotne. Ale jeszcze raz zachęcam Cię do obejrzenia tej krótkiej kompilacji.
No i od razu po tym zapraszam Cię na trening. Aha, będziesz potrzebował tylko czterech karteczek albo znaczników. Koniecznie te znaczniki albo kapsle lub też kartki muszą mieć kolory: czerwony, żółty, niebieski i zielony. Pamiętaj, czerwony, żółty, niebieski i zielony. Cztery kartki to tak naprawdę cały sprzęt, który dzisiaj potrzebujemy do tego, żeby praktycznie przejść przez lekcję WF-u. Zapraszam do działania i ruszamy.
For Jamie Carragher. Got a long way to go, but he's capable of doing that. Here's Arshavin, here's Arshavin. He's played in. Arshavin. He's done it!
Play Wagner, just a little shove on Kulesh. And now Santos with a bit of pace. Spins well marked with the pass. Mykolenko going past the ball.
Both teams love their fast breaks. Oh! It's Dennison. Patch, one hop and shot.
In the court, but he also dominates the game on the defensive end of the court. And that does more, not just for his team, but takes more away from the other team's confidence.
I care more about defense than I do offensive. That automatically inspires your teammates. You can get down the floor and go for a loose ball, or you can get a stop and push hard.
Narcis, Narcis poprzeczka! To trzeba też mieć łut szczęścia. A Molo trzeba
Szwedzi dysponują wspaniałą obroną, ale nie mają sposobu na Piotra Wyszomirskiego.
Touch from the roof.
The touch that he showed there. Le Goff dropping one of his serves in. Sharp up. Well, a bit of football has kept that.
This happens once in a lifetime. That's dead, that's gone, forget it. But he's played a bit of football there.
It's an ace. Well, not officially yet, but that's incredible.
Rigori la parata, Rigoni ancora Szczęsny! Szczęsny su Rigoni! Grande intervento del portiere!
Ok, i szybciutko przechodzimy sobie do rozgrzewki, która będzie składała się z trzech zadań. Pierwsze, najprostsze zadanie. Przez minutę utrzymaj tempo biegowe, czyli poruszaj się w taki sposób, w miejscu oczywiście, aby w tym samym czasie z podłożem miała kontakt tylko jedna stopa. Jedziemy. Ok, drugie zadanie. Jeżeli na swoim ekranie zobaczysz kolor zielony, to szybko wykonaj krążenia ramion w przód lub w tył. Tutaj wybierasz sobie ćwiczenie. Jeżeli na Twoim ekranie pojawi się obraz czerwony, to szybko wykonaj skipping A lub C. Tutaj również wybierasz sobie zadanie. Z kolei jeżeli zobaczysz kartę niebieską, to na przemian stronnie wykonaj działanie. Podnieś kolano, prawe kolano do klatki piersiowej, lewą rękę mocno wyciągnij w górę w podskoku i następnie, tak jak powiedziałem wcześniej, zrób to działanie na drugą nogę, drugą rękę.
Dawaj, pajacyki. Dalej. Hop, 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 hop.
Trzecie zadanie. Wykonaj to samo, nie widząc podpowiedzi graficznych. Ok, jesteśmy w części głównej lekcji. W pierwszym ćwiczeniu pracuj na przemian stronnie, czyli zachowaj podstawy techniki biegu. I myślę tutaj o tym, żebyś nie zapominał o pracy swoimi ramionami, a łokcie powinny być zgięte pod kątem 90 stopni i wychylane wyraźnie do tyłu podczas biegu, czyli pracuj mocno ramionami. W pierwszym ćwiczeniu postaraj się możliwie szybko reagować na obraz, który będzie znajdował się na Twoim ekranie. Jeżeli po prawej stronie zobaczysz zielone pole, to reaguj możliwie szybko, unosząc wysoko właśnie swoje prawe kolano. Pamiętaj o pracy, jeszcze raz podkreślę, ramion. Łokieć prawej ręki powinien być wychylony w tył, druga ręka działa na zasadzie wahadła. Następnie będziemy wykonywali to ćwiczenie w marszu i później w biegu, czyli jest to ćwiczenie progresywne. Na razie tyle, ruszamy.
No i wreszcie najważniejsze zadanie lekcji. Skup się teraz uważnie. Z kart, o których mówiłem wcześniej, czyli czerwonej, zielonej, żółtej i niebieskiej, stwórz kwadrat. Ustaw taki kwadrat w swoim pokoju mniej więcej o wymiarach 2 na 2 metry, jeżeli jest taka możliwość. Jeżeli nie, zrób mniejszy kwadracik. Ustaw się w samym środku i patrz uważnie na ten ekran. Staraj się jak najszybciej dotykać swoich kolorów kart zgodnie z tym, co zobaczysz na ekranie. Czyli jeżeli za moment zobaczysz tutaj niebieskie pole, to szybko dłonią dotknij niebieskiej karty i wróć na miejsce, czyli na środek. Czekaj na wyświetlenie się kolejnych kolorów. Uwaga, poziom trudności będzie się zmieniał, czyli te karty będą postępowały coraz szybciej. No i mam nadzieję, że będziesz w stanie bezbłędnie przejść całą ścieżkę. Jeżeli się pomylisz, spróbuj jeszcze raz. Ruszaj.
I na koniec dotknij karty, która znajduje się naprzeciw. Czyli jeżeli na ekranie zobaczysz kolor czerwony, to dotknij karty żółtej. Spójrz, jak to wygląda u mnie. Celowo ustawiłem tutaj laleczkę, żebyś widział moje położenie. Jeżeli wyświetli się kolor niebieski, to szybko dotknij karty zielonej. No i analogicznie, jeżeli zobaczysz na ekranie kartę z kolorem żółtym, to dotykasz szybko kartki w kolorze czerwonym i wracasz na miejsce. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Ruszamy. To jest ostatnie zadanie.
Kręci mi się głowa.